This is Mixlot Production.
Jestem unikatowy, nie podrobisz mego stylu, więc co sobie zapamiętaj, ja przeżyłem wiele przygód w sztylu. Jestem ponad twoim rapem, chociaż było już ich tylu. Jeśli coś ci nie pasuje, no to płoń na moim grillu. Jestem ogniem, co rozpala twoje szlugi, bo dajemy taki rap, że nikomu się nie nudzi. I przynajmniej w tym, co robię, nikt tu sobie rąk nie brudzi, bo muzyka to klasyka, a rap tworzymy dla ludzi. Ja pamiętam ważne rzeczy, bo pamięć mam doskonałą, a te wszystkie brudne myśli teraz już odkładam na bok. I ty lepiej zapamiętaj, moje słowa to nie puenta, więc nie wiesz, że gdzie nie możesz, moje życie jest jak pętla. Ja zataczam się i wracam, też uczyłem się na błędach, ale to, że teraz tu nagrywam, wcale nie zmieniło faktu, że jestem inny niż byłem. Moje życie to stos faktów, sam zamiatam swoim pyłem.
Więc pamiętaj to jak ja, to co robisz i co masz, do tych ziomek małe rzeczy je sobie zapamiętaj. Bo pamięć to rzecz święta, bo pamięć to rzecz święta. Więc pamiętaj to jak ja, to co robisz i co masz, do tych ziomek małe rzeczy je sobie zapamiętaj. Bo pamięć to rzecz święta, bo pamięć to rzecz święta.
Zapamiętaj chłopcze, wbij se to do głowy, losu nie oszukasz, tak jak choremu nie oddasz mowy. Są sposoby na życie, ty ich raczej znać nie możesz, bo ten świat by się struł i byłoby coraz gorzej. O bliskich nie wspominam, czy nie wstyd kurwo tobie. Kasa dobrze leci, teraz wszyscy leżą w grobie. Masz fobię, od klikania lajków bolą palce. Zapamiętaj, że to życie i kto wygra w walce. Uzbrajam się w tarczę, na świat patrzę z kolorami. Może znajdziesz moją drogę, jeśli nie to kurwo zamilcz. Zapamiętaj, że co robię, to nie dla szpanu hejcie. Jak już wiecie, młody wjechał, więc pamiętaj, słuchaj częściej. Słuchaj, słuchaj, słuchaj częściej.
Więc pamiętaj to jak ja, to co robisz i co masz, do tych ziomek małe rzeczy je sobie zapamiętaj. Bo pamięć to rzecz święta, bo pamięć to rzecz święta. Więc pamiętaj to jak ja, to co robisz i co masz, do tych ziomek małe rzeczy je sobie zapamiętaj. Bo pamięć to rzecz święta, bo pamięć to rzecz święta.